Yy, Siemacie ludzie. Eee, witam w Let's Playu gry Slender. To jest mój pierwszy filmik na tym kanale. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Więc opowiedzmy trochę bardziej szczegółowo o tej grze. No więc jest to gra... Ona jest indywidualna. Ona... To jest indyk robiony przez... przez kilku ludzi. Nie wydaje mi się, że w studiu powinno być aż tyle ludzi, żeby zrobić taką grę, chociaż daje popalić, bo jest typu horror i cała ta grafika, może nie powalająca, ale różne efekty specjalne sprawiają, że chce się sikać ze strachu, ponieważ no na tym ma polegać to wszystko, w co się teraz będziemy bawić. Um, no ja tutaj chyba zacznę grę. Myślę, że nie ma chyba więcej coś do powiedzenia. Jak coś, to można przeczytać więcej, bo myślę, że słyszałem od niektórych ludzi, że mm, jest legenda o Slenderze, tym prawdziwym, nie z tym z gry, związana z pewnym z pewnym pożarem. Zaczynamy. Slender. Okej. Collect all eight pages. Hmm. Dobra. Siatka jest. Idziemy. Ja wiem, ta mgła. Ja mam ustawione na najniższych chyba. Ja mam wersję zero dziewięć pięć. Jest to trochę ulepszona wersja. Hmm. O, mgła. O to chodziło. O to to właśnie ma sprawiać, że człowiek sra ze, ze strachu. O, przybliżenie, oddalenie. Wszystko jest. Biegamy. Jest pierwsza notatka, proszę bardzo. Lasek i Slender. Miło. Miło, że było to na wielkim czerwonym drzewie. Miło. Okej. Muszę się oswoić z mapą. Według mnie, może jak dla mnie, jest zbyt zawiła. <laughs> Często wracam do punktu wyjścia. Do siateczki. No.
Nie ma się czego bać. Idziemy przez las, jest ciemno, mamy latarkę, mgła, goni nas łysy grzybiarz. Czy cokolwiek to jest. Tak. Najbardziej przerażająca... Najbardziej przerażający budynek. Przerażająca rzecz w tej grze. Łazienki. Łazienki z reguły są miłe. Czemu zrobili akurat tak, takie straszne to miejsce? A w ogóle po co łazienki w lesie? Tu się pytam. Dobra. Krzesło. Tak. Brawo. No, trzeba tak wyglądać za rogów, bo Slender może czaić się wszędzie. Nie ma go. Mhm. I nie ma kartki. Czemu nie ma kartki? Powinna być tu kartka. Ta muzyczka. Będzie jeszcze gorsza. Pobiegniemy sobie. Krzesło, tak. Um, kartka, tak jest. Mamy drugą kartkę. Leave me alone. Chciałbym, chciałbym zostawić ci Slender w spokoju. Bardzo bym cię chciał zostawić w spokoju, ale kicha nie mogę. Zobaczymy jeszcze. Tam się już nie chcę sprawdzać. Jak już jedna kartka jest z łazienek, to już więcej nie będzie. A, to wielkie beczki. No dobra, idziemy w nie. Kolejna zagadka. Po co wielkie beczki w lesie? I to przy starej łazience. No kto co lubi. Mhm. Nie ma go, nie widzę na razie. Ciemno. Mgła. O, kamyczki, okej. Gdzie? O, tu są kamyczki.
Znając moje szczęście, nie będzie kartki. No nie ma. Jeszcze nie spotkaliśmy Slendera. Jezus! Eee. O, jest za nami, jest za nami, jest za nami, jest za nami. Wykrakałem. Jest gdzieś tam? Jest, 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 jest. Spokojnie, spokojnie. Najgorsze jest to pierwszy, ten pierwszy raz, najgorszy. O, już zaczyna szumieć. Ekran zaczyna się psuć. Nie wyłączę latarki, głupi przycisk. No i zniknął. Ale tylko dwie kartki. No i zaczyna się błądzenie w moim wykonaniu. Jezus, a! O, hu, hu, hu. Nie mogę się do tego przyzwyczaić. Ej. Jezus, to szpetna morda. Taką mordą to by mój dziadek konie płoszył. A nie po lesie ganiał. Mm, mm, mm. O, jest, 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 jest. Spokojnie. Nie się czego bać. Gdzie on jest? Slender. Coś zaczyna być coraz ciemniej.
Nie widać. I teraz będziemy szli przed siebie, dopóki nie zobaczymy czegoś, co będzie przypominało. Nie wiem. O, s, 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 s. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. O, zniknął. Kurde, a już byłem na takiej fajnej ścieżce. Może coś by było tam. O, o, gdzieś jest, gdzieś jest, gdzie on jest, gdzie on jest? No. Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on, gdzie on, gdzie on, gdzie on, gdzie on, gdzie on jest, gdzie, gdzie on jest, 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 aaa! Jezus Maria! Się ubrał jak szczur na otwarcie kanału. No, siema, siema. O, był tam, no, siema, siema. Gdzie on? No, Slender. Tak. Teraz by ciągle za nami łaził. Mamy tylko dwie kartki, a co by było, jakbyśmy mieli osiem? Jest coraz ciemniej, nic nie widzę. O Jezus Maria. Ciągle nas goni. Się odwali w końcu. Muzyka. O, o. Ta muzyka sprawia, że mam dreszcze. No nie, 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 nie. Znowu, że ten gościu z nami goni. Dobra. Zgubimy go. Będziemy biegać dookoła. Go zgubimy. Prawda, Slender? Prawda? Prawda. O, a, gdzie, gdzie, gdzie ja jestem? Jezus. Trochę brzmi Slender. No cześć. No i co, i co? Jest tam jeszcze. O nie. Idziemy sobie. No na pewno nie do środka. Idziemy.
Kontenerów idziemy. Tam musi ktoś być. O, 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 gdzie, gdzie? O, tam jest, o, dobra. Niemożliwe kart. No i to, o, no to teraz możemy iść, tylko że najgorsze jest to, że gramy już ponad dziesięć minut, a mamy dopiero trzy kartki. Gdzie by tu pójść? O, dobra. Dobra, dobra, uciekamy. Gdzie, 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 gdzie? Zachodzi nas od tyłu jak ruska cyganka. No bo cyganki chyba mogą być ruskie. Czy nie? Eee, co to było? Co to było? O, coś nic nie widzę. O, coś mi się wydaje, że... że już tu byłem. Nic nie widzę. O, coś mi się wydaje, że... że już tu byłem. O, skurczybyk. Robimy napięcie. Pierdolamy na zakręcie. Omijamy drzewa. Ua, ha, ha, ha.
O kurde. Kamyczki. To tu już byłem. O, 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 o. Eee. A, kurde, kurde. Znowu tutaj. Eee, czemu nic nie widzę? Halo. O, ho, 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 ho. Kupię. Fucking shit, nic nie widzę. Co, ale to, e, latarka mi gaśnie, ale o co chodzi? Przecież nigdy nie, nigdzie nie było napisane, że że ma baterię. Uff. No jeszcze mam latarki. Troszkę. Pewno nie wejdę do środka. Gdzie on jest? Aha, tam jest. Nie mam latarki ekstra. Mam resztki baterii. Nic nie widać. Ciemno jak w dupie. Nie, tam nie wejdę. Aha, let's go! Nic nie widzę, tam nie wejdę. O, po, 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 siema, jesteś. Jesteś. Albo zaskoczymy zaraz. Jesteś, nie ma. Dobra, spadamy. Albo... O, ho, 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 dobra, żartowałem. Żartowałem, ja cię kocham. Uch, dar, Jezus Maria. What the fuck? O, ale go zaskoczymy teraz. Patrzcie, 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 patrzcie. Nie ma go. Nie ma go.
Żeby go nie było. O, nie ma. Tak, wiem, mnie też nie bawi uciekanie przed łysolem dookoła łazienki. Brzmi zboczenie. Dobra, wchodzimy. A, już myślę, że, że nic nas ciekawego nie spotka. No, nie wiedziałem, że ta latarka ma baterię. Gdybym tylko wiedział. To bym na hardcora szedł, bez światła. Trochę tu ciemno. O, krzesełko. Och, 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 och. No, kurde. O, szkoda. Słuchajcie, nie wyszło, ale w następnym filmiku na pewno wyjdzie. Będę wiedział, że latarki nie mogę marnować. Naprawdę, nigdzie nie było napisane, namalowana bateryjka, nigdzie nie było pokazane, że, że ona ma baterię, że się kończy. No ale trudno. E, teraz kończę ten filmik. Mam co wspominać. Nie wiem. Ciężka noc mnie czeka. Nie no, oczywiście nie żartuję. Dobra, no to do usłyszenia, ludziska. Siemacie.